Serwis informacyjny Krośnieńskich Wydarzeń, 27 września. Przedstawiamy raport związany z sytuacją powodziową. Powiemy o przedłużeniu zakazu ruchu ciężarówek przez Krosno. Sprawdzimy sytuację w sąsiednich gminach. Powiemy także o zasiłkach powodziowych. W piątek imieniny obchodzą Gaja i Wincenty, w sobotę Marek i Wacław, a w niedzielę Michalina oraz Michał. W sobotę słońce wzejdzie w Krośnie Odrzańskim o godzinie 6:56, a zajdzie o 18:43. Zakaz ruchu tranzytowego ciężarówek przez Krosno Odrzańskie podtrzymany. W ubiegłym tygodniu mieszkańcy Krosna Odrzańskiego, służby oraz transport, który pomagał powodzianom, choć przez chwilę mogli odetchnąć z ulgą. Od czwartku 19 września od godziny 23 wprowadzony został zakaz ruchu tranzytowego przez Krośnieński Most.
Udało się, zabiegaliśmy o to wspólnie przez kilka miesięcy razem z wojewodą Markiem Cebulą, starostą Anną Januszkiewicz. Już w maju byliśmy w Generalnej Dyrekcji, sygnalizując, że nie da się tutaj żyć ze względu na prace prowadzone na moście, a ruch wahadłowy paraliżuje nasze miasto, paraliżuje tak naprawdę połowę województwa.
W tym tygodniu dotarła do nas kolejna dobra informacja w tej sprawie. Pierwotnie zakaz miał obowiązywać do momentu przejścia fali powodziowej. Wiemy już, że zakaz zostanie przedłużony.
W Krośnie Odrzańskim jest w tej chwili zakaz ruchu samochodów ciężarowych przez most tymczasowy, tam jest ruch wahadłowy. Zostaje on utrzymany do odwołania nawet po przejściu fali powodziowej i mam nadzieję, że to jest dobra wiadomość dla tych wszystkich, którzy korzystają w tej chwili z mostu tymczasowego w Krośnie Odrzańskim.
To dobra wiadomość dla mieszkańców, którzy będą mogli nieco odetchnąć od ciężarówek i olbrzymich korków.
Natomiast mamy już potwierdzenie od wiceministra infrastruktury i od dyrektora Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad pana Henryka Janowicza, że do odwołania będzie zablokowany tranzyt samochodów ciężarowych przez Krosno. Bardzo nas to cieszy w kontekście tego, co będzie się działo przez najbliższe tygodnie czy nawet miesiące. Cieszę się, mieszkańcy również bardzo się cieszą, poczujemy pewną ulgę z tym związaną i przypomnę, że nadal będzie możliwy przejazd samochodów ciężarowych z przepustką z Urzędu Miasta, które obowiązują teraz, więc ten ruch lokalny, ruch do sklepów, do firm będzie utrzymany.
Informację o przedłużeniu zakazu przekazał wojewoda lubuski Marek Cebula, który otrzymał potwierdzenie od wiceministra Stanisława Bukowca z Ministerstwa Infrastruktury.
Pamiętajmy, że w Krośnie Odrzańskim zmierzony ruch to około 14 700 pojazdów na dobę, a to tak naprawdę paraliżowało ruch całkowicie. Mało tego, w większości są to też samochody ciężarowe, które skracają sobie drogę na przejście graniczne w Gubinku.
Zakaz będzie obowiązywał do odwołania. Osiecznica to sołectwo, które najprawdopodobniej najmocniej ucierpiało przez wodę na terenie gminy Krosno Odrzańskie. Według pierwszych wstępnych wyliczeń podtopionych zostało 100 domów w Osiecznicy. Walka z wodą trwała przez kilka dni.
Musimy mieć na uwadze to, że Osiecznica jest za ujściem Bobru, dodatkowo mamy jeszcze tutaj rzekę Biela, która do nas wpływa i ten stan wody cały czas będzie też wyższy w Osiecznicy. No, sytuacja jest na chwilę obecną pod kontrolą. W większości budynków mieszkalnych jest energia elektryczna, funkcjonuje na większości ulic oświetlenie uliczne. Nie słyszałem na chwilę o jakichś większych problemach w kwestii kanalizacji, natomiast tutaj trzeba też powiedzieć o tym, że mieszkańcy zostali poinformowani, żeby ograniczać użytkowanie tej instalacji.
Każdego dnia wspólnie ze Strażą Pożarną oraz pozostałymi służbami mundurowymi czy też władzami miasta śledziliśmy, co dzieje się w Osiecznicy. Na miejscu ciągle pracowali też ochotnicy z OSP.
A wiadomo, że każdy centymetr w tej miejscowości to jest niższa woda, to jest jeden czy dwa domy mniej zalane, nie? Czyli bardzo dużo tutaj dla mieszkańców.
Nie brakowało porównań do powodzi z 1997 i 2010 roku. Część mieszkańców z wodą walczyła już kolejny raz.
A tutaj na razie jest bardzo mała w porównaniu do tamtych powodzi, nie? Pół metra przyjdzie, to będzie zalane tutaj wszystko, nie?
Na miejscu był obecny także wojewoda lubuski, który oferował wsparcie dla mieszkańców.
Oczywiście później komisje szacujące i pieniędzy też nie zabraknie. Mamy w tej chwili przygotowane środki już w Nowogrodzie Bobrzańskim, gdzie przeszedł bóbr. Wczoraj 280 tysięcy rozdysponowane, 35 rodzin od razu dostało te 10 tysięcy, które jest na początek.
Gmina cały czas mogła i może liczyć na wsparcie także policji.
Dziękujemy, udzielamy tej zresztą o takich najbardziej, można powiedzieć, nieistotnych sprawach, chodzenie po wałach, tak? Tak. Wczoraj patrzę, już dwa motocykle na wałach stoją, policyjne, no i na wałach już nie ma nikogo teraz, tak? Niby nic ważnego, natomiast to przeszkadza i w jakichś akcjach, i nie wiem, nawet jak straż pożarna ma jechać.
Ale od tego jesteśmy.
Teraz mieszkańcy Osiecznicy czekają, aż woda opadnie i rozpocznie się wielkie sprzątanie.
Stary Raduszec, podobnie jak Osiecznica, musiał mierzyć się z wielką wodą. Najpierw od strony Bobru, a później od strony Odry, która docierając do gminy Krosno Odrzańskie podwyższyła poziom wód w Starym Raduszcu. Mieszkańcy przez kilka dni zajęci byli najpierw przygotowaniami, a później walką z wodą. Kulminacyjny dzień przyszedł we wtorek.
Wsi mieliśmy bardzo dużo ludzi, ludzie wyszli z domów, patrzyli, jak wygląda sytuacja, bo wczoraj już było zalane po prostu posesje, mieszkania, które tam woda wpłynęła, piwnice, odcięte domy zostały od drogi głównej.
Teraz przyszedł czas wyciszenia po akcjach związanych z zabezpieczaniem posesji, a przed akcjami porządkującymi sołectwo.
I w tej chwili już widać to, że woda spadła. Także wyciszyli się po prostu po tej pierwszej takiej właśnie akcji. Cały tamten tydzień ciężko pracowali, zabezpieczali swoje domostwa, sypaliśmy worki. Naprawdę całe dnie, całe popołudnia, do późna, do ciemna w nocy zabezpieczaliśmy posesje.
W pracę angażowali się mieszkańcy, ale i ochotnicy. Dużo działań zrealizowała w tym czasie Ochotnicza Straż Pożarna.
Po to jesteśmy powołani. Przede wszystkim to są ludzie, którzy angażują w tą służbę swoje serce i po prostu ich powołaniem jest pomagać drugiemu człowiekowi.
Już w tym momencie sołtys dziękuje za wykonaną pracę, choć jak podkreśla, sporo jeszcze będzie do wykonania.
Chciałabym bardzo podziękować tym ekipom, które nam pomagały w tym pierwszym etapie powodzi, jak ja to nazywam. To była OSP, Ochotnicza Straż Pożarna z Czarnowa. Dziękuję bardzo dla pana Sylwestra Pokusy, który z całą ekipą przyjeżdżał, który organizował nam tutaj właśnie te prace, ściągał ludzi. Wielkie, wielkie dzięki dla niego. Wojsko mieliśmy cały czas, wystarczyło zadzwonić do sztabu kryzysowego i zaraz przyjeżdżali, workowali, potrafili być od rana do wieczora. Mamy w tej chwili też, nawet tutaj gdzie stoimy, to tutaj jest straż i wojsko tutaj jest cały dzień, całą dobę właściwie, bo zmieniają się co 4 godziny w dzień i w nocy. Także wojsko jeszcze, policja była też, straż była chyba z Radnicy mieliśmy straż. W ogóle mieszkańcy byli bardzo zorganizowani, wystarczyło tylko opowiedzieć. Wszyscy przychodzili, każdy rzucał swoją pracę, nieważne co tam miał robić, przychodził, pracowaliśmy, było nas bardzo dużo, sypaliśmy worki, układaliśmy, były panie, nawet starsze panie, które cięły sznurki, inne wiązały te worki, panowie nosili, zabezpieczali.
Każdy dostał worki z piaskiem, były rozwożone, panowie tutaj z Raduszca rozwozili swoimi samochodami do posesji, układali, ktokolwiek poprosił o każdą ilość, tyle żeśmy zabezpieczali. Staraliśmy się zabezpieczyć wszystkie te posesje, którym groziło, żeby troszeczkę opóźnić dopływ tej wody do tych domów. No myślę, że udało nam się to w jakiejś mierze. Ja bardzo, bardzo dziękuję mieszkańcom, że potrafili się tak zjednoczyć bez jakichś tam roszczeń. No wiemy, jakie są sytuacje w życiu, ale tutaj wszyscy zgodnie pracowaliśmy i każdy wszelkie swoje siły, wszelkie swoje sprzęty, wszystko tutaj dawał do tego, żeby jak najwięcej zabezpieczyć tutaj naszą wieś.
To były intensywne ostatnie dni w wykonaniu setek tysięcy osób. Sporo działo się w terenie, sporo działo się także w trakcie spotkań. Zespół zarządzania kryzysowego niemal cały czas pracował i ciągle pracuje, niosąc pomoc powodzianom, a także pomagając w sprzątaniu. W tym czasie odbyło się także wiele rozmów. Gmina Krosno Odrzańskie przez ostatnie dni była jednym z ważniejszych tematów zainteresowania głównych mediów.
Dalej te informacje się pojawiają. Dzisiaj głównie zwracana była uwaga na Osiecznicę i na Radnicę. Widocznie też chyba dziennikarze doszli do wniosku, że Krosno po prostu się obroni. Wychodzą z założenia, że skoro mamy wały, <clears throat> to nic nam nie grozi. Natomiast tragedia w Osiecznicy jest olbrzymia.
Wygląda na to, że wały, które zamontowano wokół Krosna, zdały egzamin. To był prawdziwy chrzest bojowy, któremu przyglądało się wielu mieszkańców. W szybkiej instalacji pomogło choćby wcześniej wykonane szkolenie.
Nie dość, że wykonaliśmy szkolenie, to jeszcze wykonaliśmy próbny montaż całego MSOP-u, w zasadzie nawet 700 metrów bieżących zabezpieczenia i to dało nam pewne doświadczenie, które mogliśmy teraz wykorzystać.
Osiecznica, Stary Raduszec i Radnica. Te miejscowości ucierpiały najmocniej. Już teraz wojewoda lubuski zapowiedział, że wsparcie finansowe dla poszkodowanych jest i będzie.
19 września był szczyt wody w Nowogrodzie Bobrzańskim. Dzisiaj podpisałem decyzję, czyli 5 dni później na 280 tysięcy pomoc materialną dla 35 rodzin. Wniosek musi być złożony od samorządu, więc sygnalizuję tylko, że zaraz po przejściu wysokiej wody ci, którzy będą potrzebowali wsparcia finansowego, pieniądze są. Ja potrzebuję wniosek i będziemy natychmiast dysponować środki.
Ważna w tym czasie była współpraca zarówno ze służbami mundurowymi, jak i urzędami.
Dzwonił do mnie starosta nowosolski, tam do Nowej Soli trafiły transporty wypełnione środkami dezynfekującymi, rękawicami, wszystkim takim, co będzie potrzebne ewentualnie do sprzątania i oczyszczania nieruchomości, więc to też warto przekazywać ewentualnie mieszkańcom czy Osiecznicy, czy Starego Raduszca, że taki transport na telefon jesteśmy w stanie uruchomić, bo poprosiłam, żeby te busy, że tak powiem, czekały w gotowości, żeby do nas przyjechać.
Już teraz burmistrz Krosna Odrzańskiego podziękował wszystkim zaangażowanym w pomoc, choć zapewne nie są to pierwsze i ostatnie podziękowania.
Chciałbym bardzo podziękować już w tym momencie, chociaż tak naprawdę dopiero ta powódź przechodzi przez miasto, ale wszystkim strażakom, panie komendancie, dziękuję wszystkim policjantom zaangażowanym bardzo mocno w to, co się dzieje na mieście, wszystkim żołnierzom Wojsk Obrony Terytorialnej, panie pułkowniku, olbrzymi szacunek, ci żołnierze są po prostu, można powiedzieć, wszędzie. Ja mam wrażenie, że ich są tutaj dziesiątki tysięcy.
Przejście fali powodziowej przez gminę pokazało, jak istotne jest zabezpieczenie przeciwpowodziowe nie tylko miasta, ale także sołectw. Do tego tematu, czyli zabezpieczenia poszczególnych sołectw przed wielką wodą, będziemy wracać w najbliższych serwisach. Według wstępnych danych na terenie Osiecznicy, Starego Raduszca i Radnicy podtopionych zostało ponad 150 domów. O bezpieczeństwo dbają na co dzień, ale w przypadku takiego zagrożenia jak wysoka woda trzeba było czegoś więcej. Informowali, ostrzegali i pomagali, jednocześnie wykonując codzienne obowiązki. Cała lubuska policja zaangażowała się w działania związane z powodzią.
Nie tylko lubuska policja, bo mamy ściągnięte też posiłki między innymi z kraju, bo sama lubuska policja, myślę, że przy takim rozkładzie sił, to co się wiąże przede wszystkim Krosno Odrzańskie, Słubice teraz będziemy mieli, Kostrzyn. Ściągnęliśmy posiłki z kraju, między innymi też mamy z Krakowa, z Poznania. Ci policjanci nas wspierają. Wszystkie jednostki są mocno zaangażowane, bo tak jak widzimy te powiatowe komendy, co możemy robimy.
Koordynacja to jedno, ważna jest także współpraca z pozostałymi służbami mundurowymi, a ta, jak przyznaje komendant wojewódzki, układa się bardzo dobrze.
Jesteśmy też między innymi dodatkowo zasileni przez Żandarmerię Wojskową, współpracuje z nami Straż Graniczna. Na każdym odcinku, tak jak widzimy, i Straż Pożarna, współpracujemy ze wszystkimi służbami i przede wszystkim ta koordynacja z Urzędu Wojewódzkiego też, jeżeli chodzi o służby, o pana wojewodę, też o dyrektorów, którzy zarządzają w tym zakresie. Także myślę, że województwo lubuskie sobie w pełni poradziło.
Przez ostatnie dni nie brakowało policyjnych patroli wzdłuż wałów. Problemami były fake newsy i dezinformacja. Policja informowała, by śledzić wyłącznie oficjalne komunikaty. Problemem była także turystyka powodziowa. Wały były stale monitorowane.
Całodobowo monitorujemy wały, całodobowo te miejsca newralgiczne są patrolowane, także Przez funkcjonariuszy. Mamy też funkcjonariuszy, patrole mamy też wspólnie ze Strażą Graniczną wyposażeni w monokulary, czyli kamery termowizyjne, także też tutaj monitorujemy i wały pod względem zabezpieczenia, też pod względem ewentualnie osób, które się tam przemieszczają.
Po serwisie zapraszamy na rozmowę z Jerzym Czebreszukiem, komendantem wojewódzkim Policji w Gorzowie Wielkopolskim, który opowiedział o sytuacji powodziowej w całym województwie i podjętych w tym czasie działań. Od momentu, kiedy na terenie kraju pojawiło się zagrożenie powodziowe, sztab zarządzania kryzysowego gminy Krosno Odrzańskie przygotowywał się na najróżniejsze scenariusze, także te pesymistyczne. Nikt nie wiedział, czy w związku ze zbliżającą się wielką wodą nie będzie potrzeby relokacji lub nawet ewakuacji mieszkańców najbardziej zagrożonych rejonów lub ulic. Miejscem, które przeznaczone było na pełnienie takiego punktu relokacji, była hala sportowo-widowiskowa przy ulicy Puławskiego w Krośnie Odrzańskim.
Na wszelki wypadek oczywiście jesteśmy przygotowani na przyjęcie większej grupy ludzi poszkodowanych przez wodę. Z uwagi na to, że możemy ich przenocować na hali, możemy również udostępnić węzeł sanitarny, także tutaj wszelkie warunki do tego, żeby jedną czy więcej nocy spędzić.
Salka konferencyjna oraz sama hala w przypadku zagrożenia mogły przyjąć blisko 100 osób. Wystarczyły zaledwie jeden telefon i sprawna praca kilku rąk, by to miejsce szybko wypełniło się łóżkami.
Oczywiście przygotowujemy się na wariant pesymistyczny i może powiedzmy sobie optymistyczny. Przy czym ten optymistyczny on może być dla nas, a niekoniecznie dla mieszkańców regionu krośnieńskiego. Natomiast liczymy na to, że tych podtopień będzie na tyle niedużo, że być może kilka osób co najwyżej skorzysta z tej naszej oferty. W przypadku dramatycznym, tak jak powiedziałem, do którego mam nadzieję, że nigdy nie dojdzie, jesteśmy oczywiście przygotowani na to, żeby zapewnić noclegi dla, myślę, że nawet 100 osób.
Na szczęście ewakuacja mieszkańców nie była potrzebna. Ośrodek Pomocy Społecznej to miejsce z misją, które, jak sama nazwa wskazuje, niesie pomoc. Kierownictwo i pracownicy Ośrodka Pomocy Społecznej w Krośnie Odrzańskim, jeszcze zanim fala kulminacyjna dotarła na teren gminy, zaoferowali swoją pomoc, choćby przy osobach ewentualnie relokowanych lub ewakuowanych do hali.
Jeżeli trafią osoby do miejsc, do których będą ewakuowane z powodu zalania, jako ośrodek pomocy społecznej będziemy wspierać je tym, że będziemy obecni, będziemy też pośrednikami w tym, żeby pomóc im ewentualnie komunikować się z urzędem w ich sprawach. No i też takie wsparcie nasze jako ludzi, ewentualnie pomoc w przygotowaniu jakichś posiłków dla osób znajdujących się w miejscach, które są przeznaczone do tego, żeby ewakuować.
To jednak nie wszystko, ponieważ pomoc przyda się także i po przejściu wysokiej wody.
Tym jak będziemy badać skutki zalania, no to wtedy wszystkie zgłoszenia, które będą dotyczyły szkód, będą pewnie trafiały też do nas, no i tu już będzie zadanie naszej kadry też w przyjmowaniu tych wniosków i <clears throat> przyznawaniu wsparcia finansowego. To wsparcie będzie udzielane osobom na podstawie wywiadu uproszczonego, bo takie procedury też już zapadły.
Już teraz na stronie ośrodka można znaleźć zasady udzielania pomocy finansowej ze środków budżetu państwa na usuwanie skutków klęsk żywiołowych oraz z rezerwy celowej na przeciwdziałanie i usuwanie skutków klęsk żywiołowych. Były budynek szkoły podstawowej w Radnicy to miejsce, w którym już wkrótce znajdzie się Centrum Wsparcia Rodziny tworzone przez Fundację na Rzecz Collegium Polonicum. I choć obecnie warunki wewnątrz są jeszcze dość surowe i trwają końcowe prace przygotowawcze, to budynek stał się miejscem, w którym już teraz niektórzy mieszkańcy Radnicy znaleźli swoje chwilowe schronienie.
To jest ta sytuacja, w których nie ma o czym dyskutować, jest miejsce. Co prawda nie jest ono takie stuprocentowo przygotowane, ale robimy wszystko, żeby kilka osób mogło tam bezpiecznie przeczekać tą kryzysową sytuację. No, warunki troszeczkę będą spartańskie, ale myślę, że najważniejsze jest to, że bezpieczne.
To była chwila. Decyzja o udostępnieniu budynku zapadła niemal błyskawicznie. W miarę potrzeb schronienie mogło znaleźć tutaj więcej osób.
W tej chwili mamy dwie osoby już od wczoraj i jeszcze dzisiaj po spotkaniu prawdopodobnie przyjmiemy 8, czyli dziesiątka osób się zmieści.
Niedługo ponownie odwiedzimy budynek w Radnicy. Mam nadzieję, że już w pełni wyposażony i gotowy na otwarcie Centrum Wsparcia Rodziny. Przez ostatnie dni mieszkańcy powiatu krośnieńskiego musieli z uwagą śledzić informacje w internecie i na wodowskazach nie jednej, a kilku rzek. Odra, Bóbr, ale także Nysa Łużycka czy inne mniejsze rzeki były zagrożeniem dla mieszkańców poszczególnych gmin.
Powiat właściwie przeszedł trzy fale kulminacyjne. Pierwsza z nich to była fala na Nysie Łużyckiej, która obeszła się z Gubinem dosyć łagodnie. Później czekaliśmy na falę na Bobrze. Tam zagrożone były miejscowości w gminie Dąbie, w gminie Bobrowice, no i Stary Raduszec. Tam też sytuacja była pod kontrolą. Najpoważniejsza jest ta fala na Odrze. Ona się ustabilizowała na poziomie 549 cm, czyli centymetr więcej niż w 2010 roku. To w Krośnie Odrzańskim, natomiast w Połęcku, gdzie jesteśmy teraz, to 560 cm, czyli 10 cm więcej niż w 2010 roku, natomiast sytuacja jest pod kontrolą.
Z naszą kamerą w ostatnich dniach z uwagą śledziliśmy sytuację głównie w Krośnie Odrzańskim, Osiecznicy, Starym Raduszcu czy Radnicy. Zajrzeliśmy jednak także do Połęcka w sąsiedniej gminie Maszewo, gdzie m.in. patrolowany jest 4-kilometrowy odcinek wałów na wysokości sołectw Rybaki i Miłów i dalej w kierunku Bytomca. Sytuacja na terenie gminy wygląda stabilnie, choć jak podkreśla wójt, są gotowi na każdą ewentualność.
I w tej chwili jesteśmy zorganizowani, już mamy worki zabezpieczone, będziemy uzupełniać czy tam wzmacniać ten wał od strony tutaj powiedzmy nie wody, tylko z drugiej. No i zobaczymy, jak zostaną worki, bo mamy spaletowane worki, tutaj też widzicie, że tu są big bagi przygotowane ewentualnie pod śmigło.
Ostatnie dni to także pokaz współpracy, zarówno między poszczególnymi gminami powiatu krośnieńskiego, jak również współpraca powiatu z Lubuskim Urzędem Wojewódzkim czy innymi powiatami z terenu województwa.
I razem możemy więcej. Ja wiem, że to brzmi może jak frazes, ale naprawdę w tym sloganie jest wielka moc. Przekonujemy się o tym każdego dnia. Współpraca mieszkańców, współpraca służb, współpraca samorządów. To jest też wspaniałe, że jak tylko w Gubinie minęło zagrożenie, w gminie Dąbie, w gminie Bobrowice, momentalnie te samorządy zaangażowały się do niesienia pomocy w innych miejscach. Gmina Bytnica, która nie jest zagrożona powodzią, też wspiera. Także no, serce rośnie, jak się patrzy na to wszystko, ile dobra jest w mieszkańcach powiatu krośnieńskiego.
Aktualne informacje na temat powodzi w powiecie krośnieńskim dostępne są na stronie powiatkrośnieński.pl oraz na profilu facebookowym Powiat Krośnieński. W ciągu ostatnich dni byliśmy świadkami wielu wspólnych działań i pomocy niesionej osobom, które walczyły i cały czas walczą ze skutkami wysokiej wody. Teraz będzie można pomóc w nieco inny sposób, oddając krew. W najbliższą sobotę 28 września od godziny 9 do 12 na parkingu przy Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Krośnie Odrzańskim przy ulicy Sienkiewicza 2A stanie specjalny autobus, tak zwany krwiobus, w którym będzie można podzielić się życiodajnym płynem. Co więcej, w krwiobusie nie tylko oddać można krew, ale będzie także możliwość zarejestrowania się jako dawca szpiku. Warto pamiętać, by oddając krew spełniać kilka podstawowych kryteriów. Czuć się zdrowym, nie przechodzić zabiegów stomatologicznych w ciągu 7 dni przed oddaniem krwi, nie chorować w ciągu ostatniego miesiąca, nie przyjmować aspiryny w ciągu 3 dni przed oddaniem krwi, a także posiadać aktualny dokument tożsamości ze zdjęciem.
W ten weekend temperatura spadnie poniżej 20 stopni. W sobotę rano możliwy niewielki deszcz. Poza tym słońce i zachmurzenie, ale też niewielkie. W sobotę termometry wskażą 16 stopni, w niedzielę 14. W nocy już chłodniej, zaledwie 7 kresek powyżej zera. Kolejne dni będą podobne do tych weekendowych. Spokojnego weekendu.